Przygotujcie drogę Panu, woła głos na pustyni. Przesłanie dzisiejszej Ewangelii, Ewangelia Świętego Marka, rozdział 1, wiersze 1 do 8. 10 grudnia, niedzielna refleksja, druga niedziela Adwentu. I głos woła na pustyni, abyś przygotował drogę Panu. Stajesz na pustyni, patrzysz przed siebie, w prawo, w lewo, z tyłu i widzisz to ogromne przestrzenie. Piasek, piasek. I zastanawiasz się, w jaki sposób masz tu uczynić, przygotować drogę Panu w tej właśnie, tej atmosferze pustynnej. Idziesz do przodu, wchodzisz na jeden pagórek, patrzysz i to samo. Zaczynasz zastanawiać się, czy to ma sens. Patrzysz z tyłu, twoje ślady, które zostawiłeś na piasku, znikają. Nie ma możliwości, aby <laughs> ani położyć beton, uczynić drogę, aby położyć asfalt, uczynić drogę, albo zaznaczyć to kamieniami. I nie wiesz, o co chodzi. Pustynia ma to do siebie, że czujemy się zagubieni. Czujemy się tacy <laughs> troszkę mali i zaniepokojeni, ponieważ nie możemy kontrolować tego wszystkiego, co się tam dzieje. Pamiętamy, kilka lat temu poszliśmy na pustynię w Namibii, w Afryce, kilka godzin w głąb pustyni. Odprawiliśmy mszę świętą i wówczas wracamy. I żeśmy się pogubili. Pogubili. Tak więc ten głos woła i mówi do ciebie, przygotuj drogę Panu. I patrzysz i zastanawiasz się, w jaki sposób, o co tu chodzi. Nie chodzi o to, abyś przygotował drogę Panu i szedł w prawo, w lewo, przed siebie, gdziekolwiek. Ale chodzi o to, abyś zatrzymał się i wszedł w głąb siebie, do własnego serca, do własnej duszy. I tam w mocy Ducha Świętego, w Jego miłości, rozpoznał i dotknął tę przeogromną godność, która jest w Tobie. Godność, która nigdy nie przemija, a którą jest obraz i Boże podobieństwo. Tak więc ten głos woła, przygotuj drogę Panu. Nie idź tam, nie idź gdziekolwiek. Wejdź do swego serca, dotknij tę godność, tę Bożą obecność w Tobie, Jego obraz i podobieństwo. A wówczas rozpoznasz, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. A wówczas rozpoznasz to, co On mówi w Ewangelii. Nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Wówczas On ci to objawi. Ale ważne jest, abyś wszedł w głąb siebie, abyś się zatrzymał i rozpoznał, dotknął, pozwolił, aby Duch Święty poprowadził cię w to miejsce, gdzie przeżywasz tę przeogromną godność, własną godność, Jego obraz i podobieństwo. Życzę Ci miłej i błogosławionej niedzieli.